Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na trybie GenCash na serwerze tabmc.pl. Zostawcie subika, łapkę w górze i dzwoneczek, piszcie w komentarzu swoje niki. A dwie osoby łącznie wygrają, jedna osoba wygra 1 bilion, a druga osoba wygra po prostu te taki generator, który generuje VPLN, więc wydaje mi się, że całkiem fajnie. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam przedmiot, który totalnie odmieni Waszą grę na GenCashu i pozwoli Wam się stać najbogatszą osobą na serwerze. Czyli na początku przestudiujmy item shopa i zobaczmy w ogóle, z czym to się je. Tryb GenCash. Wybieram tryb GenCash. Mamy pakiet chat, Gigabox, ranga chat, największy zestaw kluczy, ale nas obchodzi najbardziej brush motyka, 49 bloków na raz za jedyne 130 zł. A ja oczywiście taką motykę dla Was uszykowałem i zobaczymy w ogóle, jak ta kasa w ogóle siada, będąc po prostu świeżym Steve'kiem, który wszedł na serwer. I pokopiemy sobie na przykład 5 minut i zobaczymy, ile kasy nam się uda wydropić. Patrzcie, już mam 9 groszy, nie? Chwilę kopiecia, kasa leci tak naprawdę w sposób fenomenalny i szybki. Patrzcie, 16 groszy. <coughs> Ja mam taki głos, jakbym jakiś chory był, szanowni państwo. Szkoda, że też wbiłem na nowe konto, gdzie nie mam żadnej rangi ani nic, więc widzicie, żeby zarabiać, wystarczy wam tylko właściwie motyka, kopiecie parę sekund i zaraz właściwie macie złotóweczkę elegancką, piękną, wydropioną w mniej niż minutę, nie? A zobaczcie jeszcze, jak miałbym jakiegoś speeda, żebym mógł sobie biegać tak szybko. Fajnie. To naprawdę by to było fenomenalnie, tak? 79 groszy już mam wykopane, 81. Naprawdę wydaje mi się, że ten tryb jest po prostu godny do zagrania, tak? Martwi mnie tylko to, że nie wyświetla mi się na środku ekranu to, że wykopałem, ale nie wiem dlaczego zbytnio, tak szczerze. No i co, widzicie, wykopałem złotówkę w przeciągu minuty. Już mam złoty 20. Więc naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. Jak zostawicie pod tym odcinkiem 100 lajków, to dam wam poradnik, jak szybko zarabiać kasę na serwerze, bo wydaje mi się, że to by mogło być przydatne, no bo ja na przykład robię 1 bilion tej kasy serwerowej w niecałą godzinę, nie? Więc wydaje mi się, że całkiem fajnie. Nie grając, będąc stając awki i tak dalej, sobie po prostu nabijacie forsę. I również jak ktoś chce pokopać sobie na skrypcie, to odsyłam wam do wczorajszego materiału. I jeżeli ktoś umie tworzyć miniaturki, nie musi być jakoś to zaawansowane, ani jakieś takie No po prostu takie standardowe, proste do zrobienia, jeżeli ktoś z Was umie, ktoś się po prostu fascynuje robieniem miniaturek, jakiś grafik to jest jego hobby, to odezwijcie się do mnie na Discorda, link macie w opisie i tam mnie znajdziecie na Discordzie XDMC, jak ktoś chce mnie dodać do znajomych, to xFreddy podłoga. No i patrzcie, materiał trwa 3 minuty 30 sekund, nie licząc tego, że mówiłem o subie, jeszcze nie kopałem i wbiłem na item shopa, no to załóżmy 2 minuty kopiemy, czyli około złotówka na minutę, więc wydaje mi się, że całkiem fajnie. No naprawdę, no kasa leci, no i kto by tak sobie nie chciał podrobić kaski. Więc wydaje mi się, że opłaca się, opłaca się nawet sobie kopać na awku, a wyobraźcie sobie, jak na przykład to dropi, jak macie rangę Chada i sobie odpalicie, no wtedy możecie latać ogólnie, ale jeszcze jak sobie odpalicie tego Turbo Heist, nie? Naprawdę, no bo możecie sobie odpalić ten turbo kasę tam na 15 czy na 30 minut razy półtora. I jeszcze możecie sobie tutaj pety w ogóle dodawać, a pety w ogóle zwiększają waszą szansę na wydropienie kasy, nie? Więc wtedy to leci chyba jeszcze bardziej szybciej. Wam pokażę pety. Może sobie otworzymy parę. Ile mam tokenów? 55 tysięcy. Czy tą, czy tą? Dobra, mogę tylko otwierać jednego peta na raz. Zobaczymy, co nam wydropi. Dobra, pieseł. Otworzymy sobie, zmarnujemy całe coinsy, które mam do dyspozycji i zobaczymy wtedy, czy jak będziemy mieli pety, to z czym to się je w ogóle, ile nam w ogóle wydropi. Mam głos jakiś, jakbym był chory albo nie wiem, schlany, coś tego typu, slash pety. Dodajemy sobie i patrzcie, one zwiększają po prostu nasze szanse na wydropienie pieniążków, nie? O, widzicie, od razu 5 groszy wypadło, a dodałem tylko peta. No nie, no naprawdę ogień, nie? I zobacz, jeszcze speeda jakiś dostaję. Nie, no, więc widzicie, co od razu robić, jak wejdziecie na serwer. Robicie sobie te pety i zbieracie sobie mamonę. Więc widzicie, jak to szybko się dropi tą kasę. Wbijajcie na serwer. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że wam taki materiał się spodobał. No, nie musicie nawet wydawać kasy, możecie sobie wypłacić. I sposób wypłaty jest automatyczny lub wypłacają też blikiem. Na ich Discordzie macie po prostu logi wypłat, więc wydaje mi się, że całkiem fajnie, transparentnie. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, hej.